czternastego i piętnastego października Instytut Mediów, Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Gdańskiego organizuje swoją flagową konferencję, kolejną edycję konferencji Media Biznes Kultura, w tym roku Pomorze dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I tegoroczna edycja nosi ważny podtytuł, bo to dekada badań nad mediami. Nasza dyscyplina naukowa świętuje swoje dziesięciolecie i bardzo się cieszymy, że to dziesięciolecie będzie można świętować właśnie na Uniwersytecie Gdańskim. W związku z tym w ramach naszej konferencji odbędą się dwa panele dyskusyjne. Jeden to właśnie dekada badań nad mediami, a drugi to odpowiedzialna komunikacja w czasie pandemii COVID dziewiętnaście. Na te dwa panele zaproszenie przyjęli goście, którzy są naprawdę największymi specjalistami z dziedziny medioznawstwa i komunikacji społecznej. Dlatego myślę, że to są dwa panele, które przyciągną rzeszę zainteresowanych. Oprócz tego w tym roku zgłosiło się ponad sto osób, które wystąpią w panelach, sekcjach tematycznych. Wystąpienia są najróżniejsze i bardzo ciekawe, dlatego też bardzo serdecznie zapraszamy. No i zaczniemy od wręczenia nagród w konkursie Mediastery, czyli konkursie na najlepszą pracę magisterko, magisterską z wiedzy o mediach. Odbędzie się promocja książki pani Kataryny Sawrańskiej, która jest zwyciężczynią ubiegłorocznej edycji. Zapowiada się wydarzenie bardzo intensywne, dwa dni, które są wypełnione od rana do popołudnia i wszystkich serdecznie na nie zapraszamy.